Cześć, ja jestem Niebieski, a to jest kolejny odcinek z Kerbal Space Program na kanale. I zanim zaczniemy, chciałem was zaprosić do niedzielnej aktualizacji, które się pojawiają, jak sama nazwa wskazuje, w niedzielę o godzinę, o godzinie czternastej zero zero. Są to dość istotne filmy, ze względu na to, że pojawią się tam informacje odnośnie tego, jakie filmy, o której, kiedy będą się pojawiać. I cóż, ogółem mogę porozmawiać na różne tematy, więc jeżeli macie jakieś tematy, które chcecie ode mnie usłyszeć, czy jakieś pytania do mnie, to także jak tam się pojawiają w komentarzach, to najprawdopodobniej pojawią się także w niedzielnej aktualizacji w następnym tygodniu. Dobrze, i teraz przechodząc do gry, Mission Control, no oczywiście mamy tutaj tą misję do zrobienia. Aktualnie, z tego co pamiętam, pojazd, którym będziemy wykonywać tą misję, już mamy wykonany, mianowicie teleskop. Zaraz go sobie tutaj załadujemy, gdzie on jest, to będzie to, Solar Telescope. Ok. Ta jedna rzecz, zapomniałem do niego dobudować, a mianowicie launch stabilizatory. Ok, mamy tutaj na nim siedem tysięcy ponad delta V, więc myślę, że powinno to wystarczyć, żeby zrobić odpowiednią orbitę wokół Słońca, więc cóż, po prostu rozpocznijmy misję. Na misję oczywiście nie leci żaden Kerbal. To może być najbardziej problematyczna rzecz, ponieważ nie jestem pewien, jak na solarnej orbicie, takiej jaką chcemy zrobić, będzie się zachowywać zasięg. Chociaż maksymalnie mamy rozbudowane centrum, tutaj te tutaj namierzania, więc myślę, że będzie dobrze. Więc tak, zanim jeszcze wystartujemy, jak się oddalimy, hmm, tutaj mamy apoapsę, jaką mamy zrobić, dobra, i peryapsę wokół Słońca. Okej, to jest niewiele wyżej od E W. A, dobra, poradzimy sobie. Nie musi, nie, nie lecimy na E W bezpośrednio, więc nie będzie problemu. Widzicie, trochę się przesunęło do ostatniego odcinka, ale jakoś niespecjalnie. Więc tak, dajemy przyspieszenie maksymalne i rozstartujemy. Właściwie bardzo przyjemny start. Wygląda na udany. Więc zmniejszę, zmniejszę ciąg w głównym silniku.
Albo dobra, lecimy maksymalnie. Im więcej się rozpędzimy, tym lepiej. Chociaż to też nie jest do końca prawda. Chcę przełączyć na orbitalne prędkości. Przy dwudziestu kilometrach. No, lecimy za szybko już. Więc gdybym tak lekko się przechylił, czy to byłby problem? Chyba nie. Mamy dwadzieścia kilometrów. I niestety jest nie do końca stabilny lot. Ale chyba, chyba będzie dobrze. No taki lot za bardzo pionowo w górę trochę będzie. Ustaw się na Prograde'a mi proszę. Już wiem, gdzie jest problem. Nie dałem koła wahadłowego. A chyba powinienem to zrobić. Apoapsa siedemdziesiąt siedem kilometrów. Ok. Myślę, mogę zdeployować to. Nasz teleskop leci w górę. I tak. Koło wahadłowe to byłby bardzo dobry pomysł. Tutaj jest w ogóle jakieś koło. No jest. Ale ono nie jest specjalnie mocne. I to może być problematyczne. Myślę, że sobie mimo wszystko poradzimy, albo i nie. Ewentualnie będziemy musieli powtórzyć lot już z takim większym kołem wahadłowym. Pojazd jest dość ciężki niestety. Dobra, tutaj jesteśmy już w kosmosie, dam prędkość maksymalna i ustawimy się mniej więcej w ten sposób. Tutaj na równi, żeby do apoapsy się mimo wszystko zbliżać. A nie chcę za bardzo. Chcę wyrównać lot, tak? Na zero procent inklinacji. Ok. Czyli mniej więcej tak jak jest teraz. Trochę się kołybocze, ale nie wygląda to jak problem w tej chwili.
Więc zdaje się, że jest dobrze. Przyspieszamy non-stop. Jesteśmy niemal u szczytu apoapsy. Poszło silnik jeden i teraz to. Ok, prędkość mogę zmniejszyć, dać na prograde'a. Ok, wszystko działa. Jesteśmy na orbicie Kerbinu prawie że. Tylko ją jeszcze dokończyć jak należy. Tutaj jeszcze bardziej chciałem zmniejszyć inklinację, dlatego pobawię się z tym, że będę leciał trochę na skos. Patrzcie, jak to fajnie działa. Jeszcze bardziej mogę ją zmniejszyć, niemal do zera potrzebuję, z tego co wiem. Mogę to zrobić trochę bardziej brutalnie. Teraz już koło wahadłowe mimo wszystko w miarę działa. Dobra, inklinacja. No dobra, powiedzmy, że jest w pobliżu zera stopni, więc jest dobrze. Chciałbym przyspieszyć, ale nie aż tak bardzo. Zaraz wyrównamy orbitę wokół Kerbinu. Już blisko tego jest. Dobra, mamy to. E, kamerę poproszę na free. Rozłóżmy panele słoneczne, żeby prądu nam nie uciekało. Proszę bardzo, jeden panel duży i drugi panel duży. Bardzo ładne. Teraz tak, chcemy apoapsa i peryapsę w pobliżu dziesięciu milionów kilometrów właściwie. O, to są chyba te metry, to są, tak, to będzie dziesięć milionów kilometrów albo dziesięć miliardów metrów. Teraz, żeby zrobić orbitę wokół Słońca taką konkretną, czyli wiemy, że musimy być na mniejszej apoapsie niż jesteśmy teraz, tego przyspieszać będziemy tutaj, tak żeby zwalniać naszą prędkość względem Kerbinu. Więc jak przyspieszymy w tym miejscu, to powinniśmy być w stanie właśnie zrobić mniejszą peryapsę na Słońcu. I potrzebujemy tą peryapsę na poziomie dziesięciu, dwustu. Dobra, dziesięć milionów kilometrów. Dobra. Więc tak, jesteśmy na progrejcie. Ustawiamy się tutaj nieco przed peryapsą, ponieważ przyspieszenie będzie naprawdę kozackie. siedemset osiemset metrów prawie. Jest szansa, że nawet te paliwo, co mamy teraz w tym zbiorniku transferowym, nam wystarczy. A to jest już dobra informacja. Więc kończmy się warpować. Jesteśmy na progrejcie i przyspieszajmy maksymalnie. I teraz na kerbińskim układzie nasza apoapsa rośnie. Peryapsa także. A trochę minie, zanim przyspieszymy odpowiednio. Aha, zastanawiam się, co to za planeta. To moje przecież anteny, które się totalnie rozregulowały, jak widzicie. <laughs> No, a miały krążyć z tą samą prędkością, chyba nie wyszło. Nie przejmujmy się tym. Ważne, że trzy satelity krążą wokół. Nie powinno być z tym dużego problemu. Mniej więcej przecież sobie poradzimy. Ok. Teraz zmniejszamy prędkość. Chcemy peryapsę na poziomie dziesięć dwa pięć siedem, tak? dziesięć dwa pięć siedem. Dobra. O sto kilometrów się tylko pomyliłem w tej chwili. Więc wygląda na to, że teraz na spokojnie mogę przyspieszyć czas, nawet dość dużo, aż nie wylecimy z Kerbinu. Jesteśmy na orbicie. O, pokazała nam się orbita, jaką mamy wykonać. A to bardzo dobra informacja. Dobra, czy możemy się warpować tak bezpośrednio do peryapsy? Myślę, że tak. Widzicie, zwalniamy względem Kerbinu.
Mam nadzieję, że... Nie, chyba wszystko jest ok. Że, że zasięgu nie stracimy. A raczej zasięg jeszcze będzie. A jeżeli nie, to będzie problem. A jesteśmy blisko Kerbinu, no. Jest pełny zasięg, więc jest dobrze. Dobra, jeszcze tutaj bliżej peryapsy chcemy się znaleźć. Prąd oczywiście jest. Dobra, do peryapsy mamy jeden dzień, tak? Oczywiście na retrograde'a. Jak zmniejszymy ją nieco, to będziemy patrzeć tutaj. Tutaj może być cztery, tak? I teraz zmniejszamy naszą apoapsę. Czyli zwalniamy. Ok. Muszę się znaleźć bliżej peryapsy, bo już zeszliśmy poniżej tego poziomu, który chciałbym. Ok. I jesteśmy czterdzieści sześć minut przed peryapsą. Trochę jeszcze. Mogę się przewarpować właściwie nawet pod samą peryapsę. Już jej zmniejszać nie chcemy. dziesięć, dziewięć, osiem. To są minuty. Nie odpalamy silniki, zmniejszając naszą apoapsę na poziom dziesięć, dwa, sześć, sześć. Mamy dziesięć. Teraz zwalniamy, ale trochę wolniej. E, dwa, sześć, sześć miało być. To niby osiągnąłem już ten, tą orbitę mniej więcej, ale chcemy ją ładną. W miarę równą. I prawie, prawie, prawie. Jest bardzo dobra. Super, to mi się podoba.
I teraz muszę zmapować te piętnaście satelit, które są tutaj. Znaczy satelit, asteroid, które są tutaj najprawdopodobniej. Ale żeby to zrobić, muszę użyć tego teleskopu, tak? A gdzie jest Słońce? Tam jest Słońce, więc musimy w tę stronę się patrzeć, z tego co myślę. Znaczy w stronę przeciwną. Czyli to będzie tak. I teraz muszę zrobić to. O, i z tego mogę wysłać dane jakieś, więc to zrobię. Czyli to było, patrzcie, to jest, działa. Stąd są dane. Czyli taki teleskop powinienem też na Kerbin wysłać? Czy mi się tylko wydaje? No i cóż, chyba jedno co muszę zrobić, to po prostu dać mu pokrążyć. Zaraz zobaczymy, czy coś to wykryje. W tej chwili mogę czekać, aż Eve sobie będzie na odpowiedni... O, jest coś. Są, pojawiają się. Ale ich dużo. Oczywiście są jakieś... Aha, patrzcie, to takie obiekty, które lecą w stronę gdzieś na orbicie Słońca i tak dalej. Mamy cztery. Dobra, to to szybko idzie. W tej chwili czekamy, aż Eve będzie na odpowiedniej trajektorii do transferu. I sądzę, że to będzie gdzieś tutaj. Tak. Dobrze, myślę, że tyle starczy. Czyli teleskop sobie pracuje. Widzimy bardzo dużo ciekawych obiektów. <laughs> W całym układzie, nawet tutaj poza to jest Elo. Elo. A to jest jakiś unknown object. Unknown object. Niezidentyfikowany obiekt, no. I w następnym odcinku to sobie będzie pracowało, latać, a w następnym odcinku kontynuujemy misję przelecieć przy Eve. Ponieważ Eve jest już na odpowiednim miejscu, żeby zrobić transfer. Przynajmniej tak mniej więcej, no. Aż tak bardzo się, no, nie, nie znam tych kątów, tak? Więc cóż, mogę sobie wrócić na Space Center. I to byłoby tyle w tym odcinku. Misja udana sukcesem, znaczy sukcesem, sukces będzie potem i będzie hajsy, hajsy z misji. trzy miliony mi płacą i dużo reputacji, i przy okazji nauka. Chociaż jeżeli chodzi o samą naukę tutaj, no siedemdziesiąt dwa to niewiele.
Ale o, przy okazji tę misję wypadałoby w końcu zrobić, zacząć robić. To jest przede wszystkim hajs, nauka się przyda do, nie wiem, to bym sobie odblokował. Chyba to będę, nie, tego nie będę, ale to sobie odblokuję. To takie resztki, aby były. Dobrze, i na ten odcinek to byłoby na tyle. Dziękuję Wam za oglądanie. Zapraszam Was do subskrypcji kanału, oceny tego filmu, mam nadzieję, że Wam się podobał. I cóż jeszcze, komentarze, co ciekawego zrobić, co chcecie, żebym tutaj zrobił, bo już niedługo będziemy mieli pełne badania, więc dużo pieniędzy, więc będziemy mogli pokombinować. Zamierzam na przykład zrobić jakąś stację na Kerbinie, wokół Kerbinu, możecie jakieś pomysły podrzucać i tak dalej. Dobrze, a tutaj byłoby już na tyle. Ja Wam dziękuję za oglądanie. Zapraszam Was do niedzielnej aktualizacji. I to byłoby na tyle, więc jeszcze raz dziękuję za oglądanie, który raz już to robię. Ła, dobra. Żegnam się z Wami. Cześć.